Cześć, witajcie. Dzisiaj mam dla Was mocny odcinek, który też, jak widzicie po moim uśmiechu, mam nadzieję, że przyniesie mi dużo frajdy z jazdy, bo w tym odcinku głównie będzie jazda testowa B M W M trzy Touring. Obiecałem Wam jakiś czas temu to, że pokażę Wam też to, e, auto podczas jazdy, no i dzisiaj będziemy mieli okazję, a jesteśmy dzisiaj w Gdańsku, w naszym salonie Bawaria Motors. Bardzo przyjemnie brzmi. Mamy tutaj aktywny wydech, więc możemy sobie go trochę przyciszyć albo sprawić, żeby był trochę głośniejszy. No, ale zaczniemy przy tym głośniejszym, od razu ruszymy na razie na tych komfortowych ustawieniach, później, e, trochę je pozmieniamy, trochę Wam też o nich poopowiadam. Normalnie, mm, zaraz po wstępie byłaby ta sekcja, w której opowiadam Wam o aucie, ale jako że jazdy testowej M trzy Touring jeszcze u nas nie było na kanale, no to zaczniemy sobie od jazdy, żeby poczuć trochę tej przyjemności, a tą przyjemność zapewnia tutaj trzylitrowy silnik, który ma pięćset dziesięć koni i sześćset pięćdziesiąt niutonometrów. Co ważne, pomimo tego, że to auto jest o osiemdziesiąt pięć kilogramów cięższe od wersji sedan, to jest tylko o jedną setną sekundy wolniejsze, jeżeli chodzi o przyspieszenie od zera do stu kilometrów. Mamy tutaj trzy i sześć dziesiątych sekundy, natomiast od zera do dwustu rozpędzimy się w niecałe trzynaście sekund. Prędkość maksymalna, której Wam nie pokażę tutaj, bo jesteśmy w mieście, to dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, chyba że mamy pakiet M-Driver, wtedy ta prędkość maksymalna przy tym pierwszym przeglądzie, który dla samochodów B M W M jest przy dwóch tysiącach kilometrów, e, zostanie nam ta prędkość maksymalna podniesiona do dwustu osiemdziesięciu kilometrów. A ten pakiet M-Driver to nie tylko podniesienie tej prędkości maksymalnej, ale też możliwość uczestniczenia, mm, w szkoleniu z intensywnej jazdy właśnie samochodami B M W M na torze Silesia Ring. To jak wygląda to szkolenie pokazywałem Wam w filmie, do którego link macie na górze, więc tam Was odsyłam. To jest bardzo ciekawe szkolenie, na którym można podnieść swoje umiejętności z jazdy właśnie tymi najmocniejszymi samochodami B M W M. No i teraz, jako że stoimy na światłach, możemy trochę pozmieniać w ustawieniach. Możemy sobie zmienić to, jak będzie pracował silnik, jak będzie reagowało zawieszenie, układ kierowniczy czy hamulce. Zmienimy sobie na ustawienia sportowe. No i też możemy odłączyć przednią oś, bo o tym Wam jeszcze nie wspomniałem, że B M W M trzy Touring w przeciwieństwie do sedana jest dostępny tylko w jednej wersji, czyli mamy tę wersję Competition, mamy tutaj automatyczną skrzynię biegów i mamy napęd na cztery koła, który bardzo dobrze sobie radzi w tym aucie, więc jest tutaj bardzo sportowo, a jednocześnie jest to takie auto bardziej praktyczne, bardziej uniwersalne, bo mamy więcej miejsca w bagażniku, więcej miejsca z tyłu na tej tylnej kanapie. Opowiadałem Wam o tych możliwościach przyspieszenia od zera do stu, ale to jest jakby nie najważniejszy wyznacznik tego, czy auto się dobrze prowadzi, czy jest szybkie. Tym wyznacznikiem jest to na przykład, jak auto sobie radzi na torze wyścigowym, a takim torem wyścigowym, o którym często się opowiada, podając właśnie wyniki, ten performance auta, jest tor Nürburgring, a dlatego, że na tym torze mamy wszystko. Mamy szybkie proste, mamy szybkie łuki, mamy wzniesienia, więc jeżeli tam samochód radzi sobie dobrze, to znaczy, że radzi sobie dobrze, a B M W M trzy Touring osiągnęło tam wynik niemal taki sam jak wersja sedan, więc po prostu kapitalny wynik, jeżeli chodzi o ten performance, a jednocześnie, gdybym teraz wrócił do tych ustawień najbardziej komfortowych, można sobie spokojnie z rodziną podróżować po mieście, wyjechać sobie na zakupy, a jak będziemy chcieli, ale jak będziemy potrzebowali, to po prostu możemy sobie bez problemu przyspieszyć i poczuć trochę przyjemności z jazdy i przyjemności z dźwięku tego wydechu. Muszę Wam też powiedzieć o tym, co mam przed sobą. Za chwilę dojdę do wyświetlaczy, które nie do końca Wam się podobają. Mi na przykład tak, ale to, co się Wam na pewno też podoba, nie tylko mi, to ta kierownica bardzo wygodna i te duże łopatki, które są tutaj wykonane z karbonu, bardzo wygodne, jednocześnie bardzo dobrze wyglądają. Podobnie bardzo dobrze wyglądają te wstawki karbonowe, które mamy na kierownicy. No właśnie, jeżeli chodzi o te wyświetlacze, to ich wielkość to dwadzieścia siedem cali. Bardzo podoba mi się ten layout, który, te kolory B M W M, które się tutaj wyświetlają na ekranie, moim zdaniem bardzo dobrze wyglądają. A to, co Wam się nie podoba ze względu na te wyświetlacze, to to, że mamy trochę mniej tych fizycznych przycisków, no ale wszystkim, wszystkie te podstawowe, najważniejsze przyciski, czyli przyciski, za pomocą których zmieniamy ustawienia w aucie, czyli przycisk Setup, czy też przycisk M-Mode, mamy tutaj fizyczne w tej konsoli centralnej. No i mamy te najważniejsze przyciski, te czerwone przyciski przy kierownicy, które od razu widać, czyli M jeden i M dwa. Tutaj możemy sobie zapisać nasze ulubione ustawienia. Pod tym M jeden sportowe, a pod tym M dwa takie maksymalnie sportowe, na przykład tylko na tor, i wtedy naciskając jeden przycisk bardzo szybko możemy właśnie te ustawienia od razu sobie odpalić. Widzę, że są też bardzo ładnie skonfigurowane, więc Bawaria Motors w Gdańsku jest dobrze przygotowana na jazdy testowe, więc zapraszam Was przy okazji od razu do umawiania się na jazdy testowe właśnie samochodami B M W M w naszych salonach Bawaria Motors. Znaleźliśmy bardzo ładny kadr, więc tutaj Wam trochę opowiem o tym konkretnym modelu, bo ostatnio pokazywałem Wam czarne auto z czarnym wnętrzem. Zresztą tamten odcinek obejrzało bardzo dużo ludzi, mamy tam dużo lajków, komentarzy, więc bardzo Wam dziękuję. A dzisiaj trochę inne auto, tak jak powiedziałem, kolor szary Brooklyn, jasne wnętrze. Tutaj mamy też opcjonalne światła laserowe, to podkreślam, bo w nowych modelach B M W już tych świateł laserowych nie mamy. W standardzie natomiast tutaj będziemy mieli światła wykonane w technologii L E D. Z przodu ten grill, który myślę, że już się wszystkim opatrzył. Przód tego auta wygląda tak samo jak przód wersji sedan. E, opowiem Wam jeszcze o kołach. Z przodu dziewiętnaście cali, z tyłu mamy dwadzieścia cali, bardzo ładne felgi czarne i tutaj mamy też czarne zaciski hamulcowe. W standardzie mm, zaciski są niebieskie, ale można sobie wybrać czerwone właśnie lub, e, czarne, dzięki czemu prezencja tego auta będzie trochę bardziej indywidualna, trochę bardziej będzie nam to auto wyróżniać. Możemy sobie też tutaj wybrać ten najbardziej wydajny układ hamulcowy, czyli hamulce ceramiczne. Dopłata za ten układ to czterdzieści osiem tysięcy złotych. Te hamulce przydadzą nam się na przykład na torze, przede wszystkim na torze, bo one są super wydajne. To jest technologia już zaczerpnięta z motorsportu, ale odsyłam Was też do naszego filmu o hamulcach. Tam się dowiecie, które hamulce wybrać do konkretnie Waszego modelu. Szerokie nadkola, podwójne końcówki wydechu z lewej i z prawej strony, elementy charakterystyczne dla samochodów B M W M, no i wersja Touring. Wydaje mi się, że z tej strony to auto wygląda najlepiej, ale sami dajcie znać, z której strony Wam się B M W M trzy Touring, pierwsze w historii B M W M trzy Touring, podoba najbardziej. Właściwie to pierwsze produkowane seryjnie, bo prototyp był wcześniej, a jako że jesteśmy z tyłu, to opowiem Wam o tej części trochę Praktyczniejszej tego auta, bo to auto w porównaniu z sedanem jest praktyczniejsze, bo mamy więcej miejsca w bagażniku. Co ciekawe, możemy też otwierać pokrywę bagażnika też tylko samą szybę i w ten sposób można sobie coś tutaj dołożyć na górę naszego bagażu, ale możemy też oczywiście bagażnik otworzyć klasycznie i tutaj mamy pięćset litrów pojemności, chyba że złożymy oparcia tylnej kanapy, wtedy będziemy mieli tysiąc pięćset dziesięć litrów pojemności. E, pojemność zbiornika paliwa to pięćdziesiąt dziewięć litrów. To jest o tyle ważne, że, em, pewnie spalanie nie jest dla Was <laughs> ważne, ale ważne będzie to, jak często będziecie się zatrzymać na, e, tankowanie, więc pięćdziesiąt dziewięć litrów zapewni nam, e, możliwość przejechania sporego odcinka, e, na jednym tankowaniu, a ta jazda będzie niesamowicie, e, przyjemna, bo B M W M trzy Touring to dużo przyjemności z jazdy i dużo przyjemności takich wizualnych, bo to auto świetnie wygląda, a gdybyśmy chcieli sprawić, żeby to auto wyglądało jeszcze lepiej, bardziej indywidualnie, to też możemy sobie wybrać akcesoria M Performance. Taka ciekawostka, Polska jest numerem jeden na świecie, jeżeli chodzi o, e, dokupowanie akcesoriów M Performance. Zobaczcie, jakie akcesoria M Performance są dostępne do B M W M trzy Touring. Trochę Wam kazałem poczekać, ale jest coś, co musi się pojawić w odcinku o samochodzie B M W M, czyli dźwięk wydechu. B M W M trzy Touring jest produkowane w fabryce B M W w Monachium. Jeździ kapitalnie, wygląda być może jeszcze lepiej, a kosztuje pięćset dwa tysiące złotych. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzu, jak Wam się podoba B M W M trzy Touring, a przed nami, e, na naszym kanale kolejne odcinki o samochodach B M W M. W tym roku na pewno będziemy chcieli Wam pokazać nowe B M W M pięć, no a później wkrótce pojawi się też nowe B M W M pięć Touring, więc pamiętajcie, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego z tych materiałów, a za dzisiaj Wam już dziękuję, do zobaczenia.